No siemanko, witam serdecznie z tej strony Old Gamer osiemdziesiąt dziewięć, witam w kolejnym odcinku z gry Age of Empires cztery. Dzisiaj testujemy sobie nowy tryb gry, ponieważ się tutaj pojawił nowy tryb gry w Age of Empires cztery, Wojny Imperiów. Zobaczcie, jest taka opcja. W Wojnach Imperium gracze rozpoczynają już z rosnącym imperium. Każdy gracz zaczyna z odrębnym miastem złożonym z gotowych budynków, które maksymalizują mocne strony wybranej cywilizacji, a także mieszkańcami i niektórymi jednostkami specjalnymi już przydzielonymi do różnych zadań. Wybierz, w jaki sposób chcesz wykorzystać te zasoby, aby szybko zyskać przewagę. Wybierz Wojny Imperiów spośród trybów gry w dowolnej konfiguracji gry, niestandardowej lub potyczki. Dobra, także przejdźmy sobie do meczy rankingowych. Znaczy nie rankingowych, tylko do chyba potyczki, właśnie tryb wieloosobowy. A niestandardowa może też być. E, moment, szybka rozgrywka. Tylko jak to wybrać? Rankingowa. Jak wybrać te wojny imperiów? Moment. A, potyczka. Wojny na wyspach. Bitwa kontra... Dobra, zagrajmy może przeciwko S I. Tylko ja bym chciał... No właśnie, bo tu mamy standardowy tryb gry. Właśnie, musimy tryb gry zmienić. O właśnie, na Wojny Imperiów zmieńmy. Zagrajmy nawet na tym średnio zaawansowanym, bo będę pierwszy raz grał w te Wojny Imperiów. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda, nie? Zapewnia szybsze rozpoczęcie gry z mieszkańcami wioski już przypisanymi do zadań. W ogóle, zobaczcie. Gotowym miastem ery mroku i zwiększonymi zasobami. No dobra. My sobie zagramy tym świętym cesarstwem rzymskim, którym ostatnio gramy. Tu komputer. Dobra, niech gra losowo. Losowo nie gra. No i zobaczymy te... Moment. No właśnie, tu mamy poczekalnię. No dobra, no to rozpocznijmy chyba grę, nie? Tylko nie wiem, czy taka mapa, może dajmy jakąś inną, bo ta jest dość dziwna. Dajmy może Autaj.
I rozpocznijmy grę, zobaczymy, <laughs> jak to wygląda te, te wojny. Z Rusią będziemy grać. Zobaczymy, jak wyglądają te wojny imperiów całe, no. Ten nowy tryb w grze. O, już mamy faktycznie przypisanych do zadań, już mamy dwudziestu chłopa. A, już nawet, zobaczcie, z produkcją od razu mamy. No ciekawe, dwóch skautów.
Ritari. Bootskapi. Siehu aber. Ja.
Ja.
Ritari. Rita.
No, dwóch skautów od razu, ciekawa sprawa, nie? Ech, okej. jedenastu.
Ja.
Prałat tu jest. O, już możemy do kolejnej epoki przejść, fajnie. To przechodźmy od razu.
Enti?
Pałac Mainwerk.
Iwerkon. Was? Buan. Was?
O, ciekawy tryb, tak od razu dwudziestu chłopa mieć na początek, nie?
Speha. Gewisso. Jo.
Do drewna mamy trochę mało.
Gelüstet des Werkes. Ja.
Bo sześciu tylko.
Enti?
Reiti.
Gese.
Ja. Jawohl.
Horet.
Dobra, idźcie do krzaków, bo mi tu
Konugitan.
Gehoret.
to bruździ. Dobra.
Das wird gebaut.
Odstawiajmy pierwsze koszary.
Geheiße Weman.
Drugie koszary.
Das wird gebaut werden.
Tamten też dociera do ery feudalnej, czyli jak widzicie, komputer jedzie na podobnej strategii do nas.
Ein Aronti?
Ja, und? Pflicht
Dość szybkiego rozwoju. W sensie dość szybkiego przechodzenia do epok.
Ja.
Geheiße Quimmer.
Das han ich gern.
Have Holz.
Du bedarfest wes?
Ja, verstam. Siehunu Veli Botskafi. Ritarige retet us. Kari reit form.
Bin bereit zu dem Kampf.
Spehari hier. Folgen Budaskafi.
Du bedarfest wes?
Moment.
Reitial. Jage Wade.
Wy tu, nie wiem, te owce zabijcie może.
Ein Jaruti? Jage auf Weide. Reiti zum Gewehrkampf.
Okej, tu jeszcze trzech nic nie robi.
Reitial.
Ich werde das
Jakieś domki. Prałat, to tu drewna jeszcze.
Send mich an ja, die Arbeit. Hier. Ich bin bereit, siehe aber. Skono Gitarre.
No dobra.
Geheiße Quimmer.
Trzeba będzie zbudować teraz tak, targowisko.
Skono Gibuin.
Ich werde des Welcher Bo.
Dobra, ty to się może gdzieś tu przejedź. Musimy odkryć, gdzie jest ten przeciwnik.
Ich reto.
<laughs> Das han ich gern. Was sind die Geheiße? Bin bereit zu dem Kampf.
Gehore.
Mamy rynek. Dobra, zbudujmy. Też od razu, ja wiem. Z dwie stajnie?
Ich gewerke bereits.
Z trzy stajnie nawet zbudujmy, tak na, na przyszłość już.
Reiti zum Gewehrkampf.
O!
Nähe hier! <laughs> Das han ich gern.
Reiti zum Gewerkon.
Dobra, pora trochę kamienia zacząć też zbierać pod jakieś zamki i tego typu sprawy.
Bin fröhlich.
Ten, ci niech postawią te stajnie.
Du bedarfest wes? Also bald.
To jeszcze ty mi tu domków nastawiasz.
Ich gewerke bereits.
O! Odkryliśmy przeciwnika. A, Rusią on gra, dobra. Zabiję mi skauta raczej.
Możemy chyba przejść, tak?
Ja, Inti?
Tak. Tylko moment. Yy...
Reitial?
Ja. Ich werde dich buhen. Verstanden.
Wy to tu trochę zbudujcie coś.
Bim.
Pałac... Oj.
Bim frohlich. Ein Arm.
Pałac Burgrabiego.
Skono gebuvet.
Ich gewerke bereits.
Skono ge...
Ja, Inti? <laughs>
Skono getan.
Ein Aronti?
Reiti al?
A, wy mieście kopalnię.
Ich gewerke bereits.
Kamienia stawiać.
Ja, ja.
Ja, Reiti zum Gewerke. Das wird gebaut werden.
Ein Arenti?
No zaraz będziemy mieć ten pałac Burgrabiego, także będziemy w
Das wird gebaut werden.
Ja, Inti?
stanie robić jednostki bardzo szybko.
Das wird gebaut werden.
Więc to może być początek końca tutaj komputera.
Soldadere, bereit zum Kämpfen. Ich gehorche deinem Geheiß.
Du bedarfest wes? Ich gewerke bereits. Ja, Inti?
No, komputer tutaj, zobaczcie, co się zastanawia.
Gebet Acht auf das, was ihr...
Co robić. <clears throat>
<laughs> Das kann ich gern.
Du bedarfst west? Reti zum Gewerkon, das wird gebaut werden.
Ein Aronti? Ich werde das buhen. Ah, große Leistung meinerseits.
Dobra, mamy przejście.
Seht zum Geheiß.
Teraz tak, wy czterej
Das
Ich lasse das als dann bauen.
tu. Oj, drewna brakuje. Dobra, to wy do drewna.
Bereit euch auf Arbeit, Dorfmänner.
A budynek niech zrobi tych mieczników. Tylko od razu ulepszmy.
Wende mich an meine Arbeit. Seht zum Gewerk an. Was du wünschst.
Wo gefertiget?
Ich lasse das alsdann bauen. Was soll getan werden?
Bin bereit zu dem Kampf.
Was soll getan werden?
Ruhe das nun.
Od dwudziestu dwóch zbiera żywność, no to tak sobie.
Gut, was soll ich flicken? Ich werde das für dich erledigen.
Chciałbym, wiecie co, trzydziestu, żeby mi zbierało jedzenie. To, by, to będzie dobrze.
Ruhe gefertiget.
Jednak teraz będę przechodził na takie, na taką produkcję żywności, wiecie, z trzydziestu, nie?
Schönes Bilde.
Dem Geheiß?
Gdzie jest? A tu jest pierwszy prałat. Dobra, wiesz co? Ty idź tu, bo tu jest ich więcej.
Siehe aber nach Geheiß. Was wünschest du?
Prałat drugi, dobra, prałat trzeci tu.
Bereit zu gehorchen. Das wird getan.
Może tak być. Może tak być.
Bereit, etwas Arbeit zu
Jeszcze mieczników.
Sende mich an meine Arbeit.
Czy tam zbrojnych.
Zieht zum Gewehr kommen.
dwudziestu pięciu jest do jedzenia.
Sende mich an meine Arbeit.
Jeszcze tu spróbujmy młyn
Bereit zu dem Kampf.
Buche das nu.
wstawić.
Was wünschest du? Bereit, etwas Arbeit zur Tour. Ausgraben ist mein
Zieht zum Gewehr kommen. Ausgraben ist mein Leben. Das
Hören Sie zum Arbeitsziehen, Lüt.
Dobra.
Versklaven.
Uhr das nu für dich.
Was soll getan werden? Was soll ich flicken? Ich lasse das alsdann bauen.
No idziemy dość mocno w piechotę. Dobra, zróbmy trochę jazdy. A może tu.
Gut. Was soll ich?
Tak jakby ktoś nas chciał zaatakować, wiecie.
Was wünschest du?
Aha.
Kriegsknechte warten. Strecke vor uns, Kriegsknechte.
Jakieś napady tutaj z zwiadowcami.
Ich führe den Geheiß aus. Kriegsknechte, wir ziehen ab. Ich sehe Werte.
Gehorsamkeit ist eine Tugend. Eine Ehre zu gehorchen.
Bereit zu dem Kampf. Was soll getan werden?
Was soll getan werden? Ich werde das für...
Was wünschest Was soll ich flicken? Seht zum Gewerk.
Dobra.
Das soll mich überleben.
Wygląda to dość nieźle, wam powiem.
U gefertiget. Schönes Bilde.
Wygląda to dość stabilnie.
Leute arbeiten, bereit, etwas Arbeit zu tun.
Oj, tylko to musimy zrobić i to.
Was wünschest du?
Zieht zum Gewehr kommen. Ruhe das nu.
Übere Dienstvorschriften, über Dienstvorschriften, eine Ehre zu gehorchen.
O, komputer na średnio zaawansowanym to sobie damy radę. Ja specjalnie wziąłem trochę niższy poziom, bo wiecie, nowy tryb gry, no to tak nie wiem, z czym to się je jeszcze, nie?
Was soll getan werden? Wünschest du?
Immer mehr Arbeit.
Nie wiem, jak komputer gra tutaj też.
Sit zum Gewerkern. Uhr das nu für dich. Bereit, etwas Arbeit zur Tour. Ein schöne gebautes Buch.
Gerne, gerne. Gehorsamkeit ist eine Tugend.
Ein einfaches Leben ist für mich.
Dobra, prałata też tu dajmy.
Bereit, etwas Arbeit
Do tego
Was soll getan werden?
zu tun.
kamienia.
Ich lasse das alsdann bauen.
Was soll getan werden?
Ty no chodź, no mi tu jeszcze jakichś domków zbuduj trochę.
Ich lasse das alsdann bauen.
Wo gefällt mir? Schönes Bilder.
Dobra, chyba zaraz z atakiem będziemy szli. trzydzieści jeden zbrojnych mamy.
Was soll getan werden?
Dobra, skończyło się złoto.
Jawohl. Was soll ich flicken?
Sende mich an meine Arbeit.
Solche Arbeit macht Spaß.
Daneben.
Gebet acht nach Geheiß.
Moment.
Ja, gehorchet alle. Ja, ja.
Was soll getan werden?
Bereit sogar Heiligkeit lichtet meine St
Gehöret alle.
Tu dopiero mamy złoto. Oj, to było bardzo fatalnie. Jeszcze tu jest, dobra. Tu idźcie.
Wo das nu?
Tu niech idą aż.
Den Geheiß?
Daleko strasznie mamy złoto, to jest trochę niekorzystnie.
Tugend führet die Schritte.
Nawet trochę bardzo. I już zobaczcie, już widać braki w złocie.
Zit zum Gewehrkorb.
Aha, ci nic nie robią.
Gehorchet alle. Es ist genügend Fleisch zu finden.
Niech może zapolują na te zwierzątka.
Zit zum Gewehrkorb.
I co? Zbudujmy tu zamek.
Hol das Blut für dich.
Żeby się obronić przed jakimś atakiem niespodziewanym.
Ritter in
No dobra, tu na szczęście nikogo nie ma.
Besser in dieser Sache.
No, bo najgorzej by było być odciętym od złota, nie?
Gut. Was soll ich flicken?
Kamienia zaczyna brakować znowu. Dobra.
Gehöret alle.
O.
Ich werde das für dich errichten.
Ale dość późno do ery zamków dopiero przeszedł.
Etwas Arbeit zu tun.
Dobra, wiecie co? To wydaje mi się, że pora chyba atakować.
Zu dem Kampfe.
Bo on jest tu mocno spóźniony.
Was sind die
pięćdziesiąt jeden mamy tych zbrojnych. To dość sporo.
Sende mich an meine Arbeit.
Jeszcze mamy w razie czego jazdę.
Bin bereit zu dem Kampf.
Was soll getan?
Was sind die Geheiße? Was wünschst du? Also bald.
Oho. Tych dwóch zabiliśmy.
Tu trzeba będzie tarany gdzieś zbudować. Dobra. Oj. Budować tarany, bo już się zbliżamy do przeciwnika. No i tak z cztery taranki musimy mieć. Dawać tą jazdę. Dziewięciu rycerzy. To zawsze jakieś oflankowanie będzie, jeśli będzie potrzebne. Dobra, wy mi zróbcie jeszcze tutaj strzelnicę.
Bereit etwas arbeiten?
Ich lasse das alsdann bauen.
Ze dwie. I wy jeszcze do złota. Mocno. Dobra, ci niech się tu robią. I atakujemy. Nie ma na co czekać. O. Dobrze. Dobrze to zaczynamy. Nie, niszczyć wszystko. Dobrze. Tutaj zobaczcie z jazdą. No to jazda. Oj. Wjeżdża mi w te tarany, niestety. Uhuhu. Dobra, zróbcie tu taran. No. On też tu tarany robi, zobaczcie. Zniszczyć mu to, dobra. Poszło. Zobaczcie, wjazd mu robię. Państwo. Dobra. Ciśniemy. Chłopów. Dawać ten taran na niego. A on cwanie tu gra, bo zobaczcie, trzyma te jednostki tak celowo. Dobra. Mm. Ale dobra, mamy go na kolanach, teraz tylko utrzymywać presję i powinno być dobrze. Dawać jeszcze ze dwa tarany tu mi zrobić.
Dużo ma, kurde, wieżyczek pobudowanych, nie?
Sie zum Geheiß. Lasse das ein Stand
No. Dobra, chodźcie tutaj. O, widzicie? Dobrze, że tutaj pojechaliśmy trochę mu chłopów gdzieś powybijać. Złota brama. Zniszczmy mu to. No dość mocno na nim siedliśmy. Dobra, jest zniszczone. Teraz ten obiekt historyczny. Dawać jeszcze. Ciśniemy. Ciśniemy cały czas. Tu dawać punkt zbiórki. No dobra, dość ciekawie to wygląda, nie? Co, jeszcze chyba to wystarczy. Nie, to jest klasztor. Jeszcze gdzieś musi mieć budynek historyczny. A, to jeszcze, główne centrum handlu. No dobra, to mu zaraz zniszczymy. Dawać tych. Jeszcze chyba to mu zniszczymy i wygrywamy. To główne centrum handlu. Oj. No jeden teren się zaklinował. Dobra. Zobaczcie, jak się zaklinował śmiesznie. Dobra, ten może niech się przesunie. O, właśnie.
Dobra. Ładować na to główne centrum handlu. O, coś tu, co on buduje? Klasztor.
Aller Selbstverstand.
Do boju. Do boju, mości panowie.
Die hocken alle.
siedemnaście nic nie robi.
Gehören alle.
Aha, wam się skończyło znowu jedzenie. O. No, został wyeliminowany. Zburzyliśmy mu ten ostatni obiekt historyczny. No dobra. Więc udało się wygrać nowy tryb rozgrywki Wojny Imperiów z Rusią. Ruś jako S I średnio zaawansowana, no ze mną. O. Dość gładkie zwycięstwo. No dobra, w takim razie trzymajcie się, do, nas-, do następnego, no i cześć.